Trochę piła odpocznie, bo o i łańcuch znowu się posłabił się. Trzeba nie znowu potem.
Gruba bela.
Co?
Gruba bela.
Ja zaraz wezmę inną piłę na te grubsze. 55 to kurwa poleci raz dwa u mnie. Bo to 40 to wiesz. Wiesz jak się zagrzała się.
No jak współpraca? Zadowolony pan z mojej pomocy?
Bardzo. Chodź, siądziemy.
Już się damy.
Na ławeczkę. O, jak major przyjdzie, powie, a kurwa, ile drzew napiłowałeś. A powiem, tak, razem z Jarkiem. Dwóch napiłowaliśmy. Żeby tobie w dupę było ciepło.
To jeszcze nie koniec, będziemy piłować dalej.
No, ale ja zaraz przerwę zrobię, bo muszę umyć się i
No jutro ja nie mogę, bo jutro idę do pracy.
po południu znowu przyjdziesz do mnie.
Zobaczymy.
Ja tylko wezmę obiad i przyjeżdżam zaraz. Ale
To już będzie ciemno, to po ciemku nie ma co piłować.
nie! Upiłuję jeszcze trochę.
Okej.
Ja zapalę światło, wiesz. <clears throat>
Żeby widzowie nie myśleli, że nie pomagam. Cała kurtka uwalona. <laughs> Dobra.
Siadaj, Janek.
Tak, ja mam czas.
Dobra, zamknij już kamerę.